Niesamowite emocje, zresztą już taka mała próbka jest na starcie. Zawodnicy grzeją silniki, rozgrzewają opony. Przed chwilą B M W w takim lekkim drifcie.
Posłuchajcie w czasie przejazdu, jak krótko zastopniowaną skrzynię biegów ma Ksawery w tej Corsie. I jak szybko jest w stanie przebijać biegi. To jest naprawdę muzyka dla uszu kogoś, kto się pasjonuje mechaniką.
Słychać, słychać pracę już teraz na wolnych. Nie da się ukryć, że to autko naprawdę ma moc.
Czemu Ewelina tutaj nie jedzie? Czemu Ewelina tutaj nie jedzie?
Wyraźnie B M W.